W tym materiale przedstawię Ci, jak możesz w prosty sposób stworzyć swoje logo w 5 minut, tak aby rozbudować swoją markę w sieci, czy też polepszyć swoją właśnie tutaj rozpoznawalność. Zapraszam do oglądania. Punkt pierwszy. Wchodzisz sobie na stronę canva.com i tworzysz sobie projekt 500 na 500. Nazwa tutaj jest obojętna. I teraz tak. W Canvie masz coś takiego jak szablony. I z tych szablonów warto sobie skorzystać. W momencie, kiedy jesteśmy amatorem, a nie mamy zamiaru płacić za logo jakichś nie wiadomo jakich pieniędzy, typu kilkaset złotych, warto sobie wejść właśnie w te szablony i poszukać czegoś na gotowo i się tym inspirować. Przykładowo założymy teraz, że działamy w branży motoryzacyjnej. No to wpiszmy sobie motor przykładowo. Załóżmy, że jest to autodetailing, no to już coś takiego jest wyjściowo fajne. Można sobie jechać dalej i właśnie szukać jakichś lepszych. O, przykładowo jeśli ktoś działa w branży motoryzacyjnej z rowerami, no to tu już jest fajna propozycja. Można sobie wziąć takie logo, przerobić nawet tutaj na niebiesko przykładowo, <clears throat> albo na fioletowo, to na przykład na biało, chociaż to się tak średnio prezentuje, powiedzmy, że na żółto. I właśnie tutaj podziałać trochę z tymi napisami, przerobić sobie napis przykładowo, nie wiem jakby się to mogło nazywać, ale Sport Motor na przykład, no czysty przykład tam, jak wiadomo, nie wiadomo jak się nazywa marka. W każdym razie wpisujemy tu swoją nazwę, wpisujemy tu właśnie jakieś brandy nasze, doszlifowujemy to i mamy fajny przykład logo. I działa to tak na zasadzie każdej branży, bo możemy, o spójrzcie, tutaj kolejna, możemy przykładowo takie coś przerobić, jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Wiadomo, więcej jest szablonów w wersji premium, którą ja posiadam. <clears throat> Swoją drogą na stronie uczę, jak takie premium dostać za darmo w kursie. O, spójrz na tą miniaturkę. Przykładowo organizowałbyś jakąś promocję, możesz sobie tutaj stworzyć typu właśnie napisy promocja od 8 do 24, tylko teraz gratis coś tam, no darmowa wysyłka. Wiadomo, jest bardzo fajny, bardzo dużo tych szablonów w ogóle do użytku, więc polecam. Ale teraz jeszcze chciałem powiedzieć to, że to działa na zasadzie każdej branży. Przykładowo masz restaurację, jesteś właścicielem restauracji. Jest również bardzo dużo tych szablonów, które można tutaj poprzerabiać. Możesz zostawić napisy, a wrzucić jakiś inny tutaj, jakiś inny element. Przykładowo tutaj wpiszesz sobie restaurant. No i przykładowo za to możesz wrzucić taki element, taki i dowolnie to mieszać. Jest bardzo tego dużo. Przykładowo załóżmy teraz, że działasz w ogrodnictwie. No to wpiszmy garden. <clears throat> No z gardena tutaj mniej. Garden logo może dajmy frazę. No i zobacz, jest home garden, jest Salford Woodland jakieś. No i są bardzo, generalnie bardzo dużo estetycznych tych propozycji jest, także zachęcam do skorzystania. Niektóre są płatne, takie jak te właśnie w Pro, ale są też bardzo dużo jest darmowych. Ta jest na przykład darmowa, bo są inne darmowe. Jest tego dosyć sporo. Jeśli działasz w branży przykładowo sprzedaży gier jak ja, no to wpisujesz sobie game logo. No tu jest na przykład fajne logo Jonathan Game. Troszeczkę je przerabiamy i jest fajna To już w ogóle też wydaje się bardzo w porządku, bo tutaj został stworzony taki cień jakby tego. Dlatego prezentuje się to bardzo fajnie. Dajemy swoją nazwę i jest. No, akurat nie zalecam, aby tak przerabiać tylko zmieniając nazwę. Warto przerobić właśnie te kolory i troszeczkę się pobawić jednak z tym obrazkiem. Niemniej jednak, jeśli ktoś jest bardzo leniwy, może wziąć już takiego gotowca, wtedy zrobi to dosłownie w minutę. Jest tego bardzo dużo. Zachęcam do skorzystania z tego pomysłu. O, spójrz, na przykład taki joystick też jest, też fajna opcja. Zachęcam do skorzystania z takiego pomysłu. Jeśli Ci się ten pomysł spodobał, skorzystaj. Subskrybuj mój kanał, bo daily trwa do końca roku 2022 i widzimy się już wkrótce. I pamiętaj o odebraniu e-booka na mojej stronie internetowej.